Jak z tego doszliśmy do tego? Historia pana Mateusza, mężczyzny, który nie wierzył, że można mu jeszcze pomóc. Pan Mateusz zgłosił się do kliniki po latach zmagania się z problemami zębowymi w obu łukach. Był bardzo przygaszony i zrezygnowany. W jego oczach widziałem bezradność i przekonanie, że nikt mu już nie pomoże. Po pełnej diagnostyce zapadła decyzja o usunięciu resztek zębowych objętych próchnicą i uzupełnieniu braków za pomocą metody One Day Concept. All-on-4 w obu łukach. Szczęka i żuchwa uzupełnione zębami ceramicznymi najwyższej jakości. Cały proces trwał około 5 miesięcy. Konsultacja w lutym i zabieg jeszcze w tym samym miesiącu. Ale najważniejszy był efekt końcowy. Naturalny, piękny uśmiech, który jednocześnie przywrócił funkcję żucia. Zakończyliśmy proces leczenia w lipcu, 5 miesięcy od jego rozpoczęcia. Pan Mateusz odzyskał nie tylko zęby, ale też radość z życia. Komfort psychiczny, pewność siebie, możliwość normalnego funkcjonowania. To jest właśnie siła One Day Concept. Zmieniamy życie w jeden dzień. Zastanawiasz się, czy ta metoda jest dla Ciebie? Zapraszam na konsultację, bo zdrowe zęby to dłuższe i szczęśliwsze życie.